Każdy, kto zdrowo się odżywia, raz na jakiś czas ma ochotę na zjedzenie posiłku mniej zdrowego. Zamiast kupować na mieście jakiś fast food, można przygotować na przykład zdrowego cheeseburgera w domu. Wystarczy kupić bułkę żytnią razową, mięso mielone z indyka, naturalny jogurt, czosnek i świeże warzywa. Z mięsa z indyka należy usmażyć cienkie kotlety mielone. Z jogurtu i czosnku należy przygotować sos. Na każdą z połówek bułek kładziemy odrobinę sosu, na to sałatę, kotlet, plasterek sera żółtego, przeróżne warzywa, może to być rzodkiewka, ogórek świeży, ogórek kiszony. I później taką bułkę zamykamy i naprawdę wychodzi przesmaczny cheeseburger. Smacznego!